Paweł, siemaneczko, jestem Paweł, dzisiaj jest ze mną Gaba Dudzi, zagramy sobie w Minecrafta.
Siema!
Cześć!
Cześć Viper, on gra w GTA, dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta.
I Viper! No i powiem coś.
Na kreatywie, zaraz, na kreatywie tutaj sobie właśnie mój domek.
Przepraszamy, że właśnie zaczynamy tak, że zbudowane, my już nagrywaliśmy. Oczywiście to się zrypało. Dobra. On tam mówi, że ma jakiś pokój dla dziewczynki czy coś, tak?
Ta, to jest pokój dla dziewczyny, biblioteka, naprawdę, to jest spostrzegawcze.
<laughs>
No,
A potem będziemy tutaj mieszkać na... Ej, patrz, mam ukrytą skrzynkę.
A ja umiem tak zrobić, żebyś mógł otworzyć półkę i skrzynkę otwierasz.
Jak?
Nie wiem. <laughs> Ale wiem. Wiem, jak to się robi, ale nie wiem.
a gdzie jest policja? Nigdzie.
Ty masz na wodzie dom? A coś, może jak będziesz robił kupę, to nie? W kibelku i to spuścisz, to będziesz morze brudził. Swoim gównem.
No, właśnie. Hello! In.
Odkryłeś kibel.
Właśnie, nie?
Nie, policjanci mnie gonią.
3 gwiazdki.
Tak słabo.
Zabiłeś policjanta? W jaki sposób zastrzeliłeś go? Czy dużo policjantów zastrzeliłeś?
To i to.
Niech mnie zabiją. Nie.
Niech mnie zabije.
Ej, no dlaczego ja broni nie mogę użyć?
Niech mnie zabije ten gnoje.
Patrz, tu mam biblioteczkę.
Ej, broń... Ej, sorry, ale bronię ci zabrałem.
Ej, Paweł!
Policja mnie złapała.
Ej, a może lepiej zamiast GTA to sobie zagramy w Minecrafta na Xboxie? Tak. No weź!
R2-D2?
Argabudu.
Ej, właśnie, mam dla ciebie nową ksywkę. R2-D2.
Dobra, Artur możecie mówić, ale nie tak cały czas, gabadu lepiej. A po drugie, nigdy nie mówcie, gdzie ja mieszkam na nagrania.
Jestem Artur. O, ale super samochód.
A mogę ja powiedzieć, że mieszkasz tylko w domu?
Zamknij ryj.
Mieszkasz w domu, Artur.
O, a ja wiem, gdzie Artur mieszka.
W domu!
Ale otwieram lufę.
Ale nie mówcie na mnie Artur, głąbie.
Luksusowa furka.
A ja wiem, gdzie Paweł i ten mieszka.
Głąb?
I
A wiesz, gdzie ja mieszkam?
Viper.
Lewandowski.
Super. Artur Petrowski na Ej, patrz, ukradła auto!
Lewandowski mieszka!
Co za baba?
Artur Petroyn jest ten.
Ukradła auto.
Artur Petroyn.
Właśnie.
No ty się już wygadałeś.
No bo przecież tak się nazywam na YouTubie, Artur Petroyn.
No bo jesteś Artur.
No i...
On kazał na filmie nie mówić Artur.
Co?
Trudno się mówi. Słuchaj go.
O!
Szkoda, że tego nie nagrałem.
No ja...
Ej, rozwalę swój dom.
Tabliczka mi potrzebna.
Ej no! Kurde, co? Ej, <laughs> co?
Nie popłacz.
Zastrzel go!
Nie możesz, to jest twój pies.
Ale możesz go rzucić granatem.
Ale Nasrał się. Co on? Piesek się nasrał, he, he, he.
Wysrał się?
Skąd wziąłeś tabliczkę?
Normalnie.
No powiedz, ty jakiego menu?
Stąd. <laughs>
A, z biblioteki. No i gdzie ona jest? Powiedz mi.
Dzwonię po taksówkę.
Niżej.
Dobra, mam.
Tu jest. A...
Patrz jaki tron.
Nie wiem.
Artur, patrz jaki tron.
Pokaż.
Megatron! <laughs> To będzie cały pokój wypełniało.
Dom.
Pokaż.
To będzie tylko ten pokój.
A co to jest?
Gaba.
Łazienka. Co ty już kończysz?
No nic, to...
Żyde bielak. O to jest. Ty.
No, chciałem coś sam przeczytać.
No on nie no bo on tam coś o tobie napisał.
<laughs> Na nagraniu sobie zobacz.
Zaraz zobaczę. Na co? Dom Gabadu Paweł Lolek.
Paweł Lolek. <laughs> No, napiszę coś.
Prawa autorskie. Piszesz? Czekaj.
No głąbie!
A co tam było napisane?
Dom Gabadu tam było na... No głąbie, nie psuj!
A ty to wiesz, może spisać.
Idę tobie zniszczyć. No i wywaliło mnie przez ciebie.
Ale super auta! Ty wiesz, że ty tylko też możesz mieć 4 auta, Artur.
Wywaliło mnie przez Pawła, zaś ciebie też.
Dobra, przepraszam cię, Artur.
Teraz idę tobie jakąś tabliczkę zniszczyć, bo ty pisałeś, widziałem.
Nie pisałem. Tylko robiłem kibel. <laughs> Robiłem tu kibel, Artur. Coś nie trafiłeś.
No mi zdarzyło.
Dobra. Nagrywamy już przed co 5 minut. No ja już powoli kończę mój dom.
A ja już idę.
Czemu?
To więc cześć.
A mogę...
Nara, Viper, pożegnaj się.
A to ja przyjdę później jeszcze.
Cześć.
Albo nie, ty przyjdź później do mnie.
Dobra.
O 15, jak on pójdzie.
No.
No i co, no.
To więc tak. Dobra, to ja wpiszę tak tutaj dom Gaba.
Coś przyszedł.
Dom Gaba. Okej. To więc ja idę do środka, żeby tutaj zrobić. Mam tutaj właśnie kibel. Kibel szafkę. Kibel szafkę.
Cyber szafkę?
Kibel szafkę.
Dlaczego nie cyber? Dobra, no i tutaj zaraz będę miał telewizor taki bum bum.
Bo ja tam... Bum bum telewizor.
No i jest bum bum.
I mamy kibel. Największy kibel świata.
Fajnie masz. Ty byś sobie postawił takie pomarańczowe.
Ej, to się pisze! Jak już zaczynamy pisać, to samo się pisze, a tak w Minecrafcie na kompa i ten, to musisz napisać i potem to się... Kibel. Kibel? Ej, ale nie zmieści mi się tutaj...
L.
Nie no, czekaj. Muszę tutaj zabudować. A.
No i ja już powoli kończę mój dom. Chyba takie trzy pomieszczenka mi wystarczą, tylko trochę tutaj pochodni sobie rozstawię. Hop, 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 byle jak te pochodnie, bo na co tak ładnie. Co nie, ludzie? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie.
No nie kończysz? Kończysz? No, myślałam.
Ja teraz ich proszę, nie? Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i co tylko ci potrzeba. Tylko nigdy nie zostawiaj łapki w dół.
Patrz, co mam z tyłu domu. A mój kolega z klasy mi dał, napisał bu i mi dał łapkę w dół.
A jak on się nazywa?
Wiktor Q.
Wiktor Q? Tobie? Zbanuj go.
Debil.
Powiedz, że on to zrobił specjalnie. Nawet pewnie filmu nie obejrzał. Co nie? Co nie?
Naciśnij pauzę. Pauzę.
On pewnie nawet filmu nie obejrzał.
No.
No i myślę, że mój dom już jest prawie gotowy. A my to robimy 3 części z tego.
Minimum. Nie?
Nie?
5 mieliśmy, nie pamiętasz? A dawaj, skończymy dzisiaj, że już mieliśmy z głowy. Zaraz kolejny jak stawimy.
O. Mamy na to całe 2 tygodnie.
To...
Ile ja się jeszcze tu tam do ciebie nachodzę przez te 3 tygodnie?
Jakie 3?
2 powiedziałem.
3!
No to zaraz sobie zobaczymy na nagraniu, okej? To przepraszam, jak powiedziałem 3, a jeżeli nie, to Artur, teraz ty przeproś.
Przepraszam, jak powiedziałam 2.
Artur mnie oblaja.
<laughs> Teraz gadasz jak dziewczynka.
Wiem. Dobra, tylko tutaj zrobię tą większą ściankę, tylko zrobię tą większą ściankę.
Nie zesraj się! Ej! Nie zesraj się.
Tylko zrobię tą większą ściankę i na tym chyba ja już zakończę odcinek.
Nie zesraj się. Nie! Ja też muszę kończyć wtedy, a ja chcę jeszcze... Ja jeszcze nie skończyłam mojego domku. Muszę jeszcze na górze sobie skrzynkę w ogóle stawić i dlatego jeszcze nie kończę.
A myślisz, ile mi to zajmie?
To mi pomożesz.
Ty zdążysz 10, 15 skrzynek.
To mi pomożesz robić!
Ty wtedy zdążysz postawić 5 skrzynek. Jak ja to zanim ja to skończysz. No i tu kolejny raz ktoś do ciebie pisze. Ale masz fanów.
Do jasnej, ciasnej.
Może to są twoi fani, no.
No fajnie. <laughs>
Może twoja dziewczynka.
Ja nie mam dziewczynki, kłamie.
Nie masz dziewczynki? A masz dziewczynę?
A dziewczynkę?
Nie mogę przez ciebie stawić. Ej, miałem prysznic zrobić, a ja wylałem wodę całą. Ale ze mnie debil.
Skąd wiesz?
No bo znam moje życie.